Dawajcie karmę!
Przy okazji pana burmistrza zapytam, gdzie jest łatwiej, czy tam za biurkiem, czy tutaj, panie burmistrzu?
Wszędzie jest jednakowo. Najważniejsze, że jest moc.
<laughs> Super.
Dobry wieczór, witamy Państwa bardzo serdecznie. E, mamy piątek. E, ładujemy właśnie pierwszy zestaw e, na pomoc dla powodzian. Jak Państwo widzicie, e, duża ciężarówka już jest załadowana praktycznie. Za chwilę będziemy ładować jeszcze solówkę. E, do tego pojedzie jeszcze mały bus. E, wiele, wiele rzeczy tak naprawdę e, od mieszkańców gminy i miasta Mogielnica pozyskaliśmy, za co bardzo gorąco, gorąco dziękujemy. E, to jest pierwsza akcja, pierwszy piątek, jeszcze w przyszłym tygodniu będzie kolejny piątek, będzie można jeszcze pomóc, jeżeli ktoś nie zdołał tego zrobić dzisiaj. Ale naprawdę dziękujemy Państwu za te wszystkie dary, bo naprawdę jest tego ogromna ilość i tak naprawdę wiele, wiele różnych rzeczy na tym samochodzie się znajduje. Od papierów, pieluch, poprzez <clears throat> warzywa, owoce, woda, soki i inne rzeczy bardzo potrzebne w tej sytuacji ciężkiej, która panuje tak naprawdę na południu Polski. Jarku, coś dodasz?
No, ja przypomnę, że zaangażowało się jeszcze pięć kół łowieckich, także bardzo dziękuję wszystkim kolegom myśliwym. Wielkie, wielkie naprawdę daszbur. No, strażacy super, sołtysowie, no w ogóle ludność, bardzo fajny odzew, bardzo fajna akcja, duży rozmach. No i tak jak obiecywaliśmy, o czwartej rano wyjeżdżamy. Dojeżdżamy do Bystrzycy, dojeżdżamy do Idzikowa, zatrzymujemy się przy straży pożarnej, tam już na nas będą czekali i tam się już sytuacja rozwinie, czyli zaczniemy rozładowywać tam w Domu Kultury i w Straży Pożarnej w Idzikowie. No i będziemy starali się docierać do tych małych wiosek, ale to już, to już razem wspólnie tam z, z miejscową Strażą Pożarną, z miejscowymi leśnikami i z, z takim i z biurem koordynacji. Także y, sytuacja się rozwija. Tam tak naprawdę co telefon y, jest, jest, jest inny odzew z tamtej strony, bo tak naprawdę już tak jak w Stroniu mamy już nadmiar troszkę y, pomocy, więc my jedziemy stricte do tych małych wiosek, gdzie jest najcięższa sytuacja i chcemy im tam wszystkim pomóc.
Ja dodam jeszcze jedną kwestię, o czym Jarek nie powiedział, bo też właśnie myśliwi jadą swoimi terenowymi samochodami na miejsce, żeby ewentualnie też pomóc już tam na miejscu, jak już dotrzemy z tą pomocą, ewentualnie oni bezpośrednio będą docierać oczywiście poprzez Centrum Zarządzania Kryzysowego, zostaną tak jakby rozdysponowane im zadania i do, będą docierać bezpośrednio do tych mniejszych miejscowości i dowozić te potrzebne rzeczy tymi swoimi terenówkami, także też wielkie dzięki za to, wielki ukłon. Szanowni Państwo, generalnie mieszkańcy gminy Miasta Mogielnica jesteście fantastyczni, bardzo dziękujemy za tą pomoc i oczywiście liczymy jeszcze na przyszły piątek, jeżeli ktoś jeszcze nie zdołał pomóc, także zachęcamy. Dziękuję ze swojej strony oczywiście oprócz mieszkańcom, yy, zastępom druhów strażaków, którzy zorganizowali punkty zbiorcze w swoich jednostkach, no i wszystkim miejscowościom tak naprawdę, które do tych z punktów zbiorczych dostarczyli te wszystkie rzeczy na, do pomocy. Dziękujemy bardzo.